Pamiętacie nasz magiczny kubek? Pojawiła się jego nowa wersja. Po wlaniu ciepłej wody pojawia się magiczny wzór nowych Wojanowic. W tym kubku wasz ciepły napój będzie znacznie lepiej smakował. Kubek już jest dostępny na Wojan Shop. Sprawdzajcie, pierwsza linia w opisie. Siemano kolano, ptycho dzisiaj będzie moją drabiną. Jak reagujesz na to, że jesteś moją drabiną, ptyś? <laughs>
Tak zareaguję, patrz na mnie! Po siemano!
O, i patrz na to, mogę wchodzić teraz na drabinę ptysia. E, e, czekaj, iść, o.
E, musisz skoczyć na mnie! Ohu!
<laughs> Więc chodźmy zacząć pierwszą tutaj gierkę. Ptycho, potrzebuję drabiny!
Oczywiście to i to, patrz to, zamieniam się w drabinę, hopsa! Wejdziesz tu?
O, i ja teraz wchodzę tu, cyk i uwaga, muszę cię teraz chwycić, więc...
Podaj mi rękę! O, udało ci się!
O, mam ptycha razem ze sobą, siemano!
<laughs> Ej, ale nie, nie rób tak, bo mi się kręci w głowie, to jest trochę ryzykowne.
O. A teraz ja będę drabiną! Woohoo!
O, dobra, o nie, czekaj, jak ja mam do ciebie skoczyć? O, tak, dobra.
O, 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 i teraz złap mnie, złap mnie.
O, okej, dobra, i teraz ciebie chwycę. Nie ten przycisk.
No, co ty mnie?
O, mam cię, dobra.
O, dobra, jest! Woohoo!
Uhuhu.
Dobra, i teraz znowu ja wchodzę na ciebie. A, i pójdę dalej już sam.
I musisz mnie chwycić. Ej, nie no to i to, chodź tutaj, jestem zamrożony.
Ale po co, ptycho? Ja tutaj dalej... E, o nie, dalej się nie dostanę sam. No dobra, muszę jednak wrócić po ptycha, bo go bardzo potrzebuję. Tak samo jak moja maskotka Wojanka. Wojanek potrzebuje ptysia, tak, bo na szczęście jest maskotka ptysia, która może być idealna właśnie do takiego zespołu dwóch maskotek. I w dodatku maskotka ptysia ma z tyłu plecaczek ptysia, który można zdejmować i zakładać na przykład innym maskotkom. Mamy też inne właśnie maskotki, także koniecznie wpadajcie na Wojan Shop i sprawdzajcie, bo to jest najlepszy prezent na święta, jaki można zrobić. No i dodaliśmy również takie fajne skarpetki nowe i to są takie skarpetki, słuchajcie, z naszymi wszystkimi twarzami, więc mamy kompletnie nowe skarpetki. E, dawno nie było nowych, tak naprawdę rok nie było, więc na nowy rok mamy nowe skarpetki. Chodź tu, ptycho, potrzebuję cię jednak.
Pomóż mi, to i to pomóż. O, całe szczęście, dzięki.
<laughs> Chodź to, chodź to, dobra, a, dobra.
Ej, co ty robisz? O, dobra. I co mam teraz zrobić?
<laughs> I...
Muszę być drabiną gdzieś tutaj, tak?
O, o, ej, już prawie się tam dostałem.
O, zobacz, dasz radę?
Dobra, cyk, cyk i teraz cię chwycę.
O, super.
O, i idziemy.
Uhu, ale super ta gra, można współpracować ze sobą.
Tak, ale co teraz tutaj? Czekaj. Y, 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 y.
<laughs> A czy możesz mnie puścić?
Ej! Ej, stary, tutaj musisz w odpowiednim momencie skoczyć chyba tam i...
<laughs> Dobra. A <laughs> to jest bardzo ryzykowne, ale ja teraz lecę! O!
Wow, zadziałało!
Y, ale nie wiem czy...
O, a!
Nie! No i tyle.
Ej, co teraz? What?
O, czekaj, jakoś to musisz wejść, dasz się się wdrapać?
Ej, czekaj. Nie, tam się nie da. O, tam jest drabina, dobra, dobra, zostań tam, Ptycho, ja już do ciebie idę. To ja zepsułem to, ja to zepsułem. I nasz cel to wdrapanie się na tysięczny metr. Tysiąc metrów.
Wow, dobra, i co, dasz radę doskoczyć?
Hop. Jest, udało się.
Dałeś radę!
Chodź to, ptycho, idziemy już dalej.
Uhu!
Ej, co to tym razem jest? Halo?
Czekaj, co my tutaj musimy zrobić? Widzisz jakąś strzałkę, gdzie mamy pójść?
Hop! No, musisz tutaj, ptycho, skakać na...
O, e,
A czekaj, a po prawej stronie nie przejdziesz?
e, gdzie, tutaj?
No, no.
Czekaj, w sumie mogę sobie przejść. E, nie, nie mogę, nie mogę, to jest bariera.
What? Nie, nie da się, blokada. Dawaj, skakuj na mnie i lecimy.
Dobra. Idę, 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 idę.
Raz za razem, raz za razem. O, o, i chwyć G.
Aaaa, uhu! Dobra. Jesteś.
Jest! O, uważaj, tylko mnie nie, nie zrzuć, nie zrzuć.
Uhuhu. Mogę tu skoczyć, czy nie mogę skoczyć?
Nie!
No i to. Czy ja mogę to skoczyć? Skoczę!
Uuu, uuu.
Dobra, e, mogę cię jakoś puścić, bo boję się, że cię zrzucę.
No właśnie, nie wiem. O dobra, te, teraz, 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 teraz.
Czekaj.
O!
O, dobra. I co teraz?
Dobra, teraz ty lecisz, leć.
Gdzie, w którą stronę? W którą stronę?
Tam, tam, tam.
Yy, tam, dobra. Yy, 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 yy. Aaaa! O!
Jest, dobrze. O, o, o!
To jest stresujące bardzo!
Dobra. Chodź tu. A tak.
O, dobra.
I teraz cyk.
Tylko musimy teraz puścić. Dobra, dobra, jeszcze raz skoczę tam.
I teraz kolejne, kolejne.
I o!
O!
O nie, czekaj, może nie dasz rady.
Up.
O, nie wiem. O, dałeś radę.
Dam radę, co ty gadasz, ptycho, nie dasz rady, co ty gadasz? Jeszcze tutaj, ptycho, potrzebuję twojej pomocy.
Superancko. Do, dobra. No poczekaj, czekaj, może zrobię jakoś tak.
Co ty kombinujesz, ptycho?
O!
Ja teraz będę miał ciężej. Op.
Nieprawda, pan dasz radę!
I chodź tu. Dobra, i co teraz dalej?
Uhu.
O nie, musimy tam na dół, naprawdę?
Musimy zejść na dół.
No dobra.
No tak mi się wydaje, no.
No dobra.
Hopsa.
Cyk.
Uhu.
Cyk.
Dawaj, dawaj, dawaj. O.
Okej, muszę cię teraz tutaj gdzieś puścić. O.
Dobra. I teraz ja muszę być drabiną, to poczekaj.
O!
O, teraz dasz radę?
O! Jest!
Ale super!
Działa! Ops!
Ej, lecimy, lecimy!
Ops! Okej. Okay. Nie spadnij tylko. O!
Dobra, dawaj, dawaj.
I drabinka. Jest! Ale fajnie, dobra, ale to fajnie działa.
<laughs> No, naprawdę fajna jest ta gierka.
O!
Ej, ale...
Ale teraz uważaj. O, dobra, teraz na górę potrzebuję znowu drabinę ptycha.
No, dobra, dobra, dobra.
O nie!
Dawaj, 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 dawaj. Skoczysz?
Napiszcie widzowie, czy ptyś dobrze sobie radzi jako drabina.
<laughs> No ej, ja lubię być drabiną w tej grze.
<laughs> Okej, dobra, chodź to. A, dobra, let's go, let's go.
Dobra, ale czekaj, czy tutaj mnie potrzebujesz, czy dasz radę beze mnie, jak myślisz?
Oh my god, dobra, idę, ale powiem ci, jest to ciężkie.
O,
Jest, udało mi się! O, uff.
ale super, ja też jestem.
Mamy trzydziesty czwarty metr, co teraz tutaj dalej? Oh my god.
Nie wiem, ale lecę, będę pierwszy przed tobą!
Uważaj, bo jak spadniemy na sam dół, to będzie koniec.
Ej. Prank! A nie, nie udało się. Chciałem ci zrobić pranka, żeby cię zatrzymać.
Co ty zrobiłeś, ptycho?
<laughs> Ej!
Dobra, chodź, ja cię będę musiał tutaj trzymać.
<laughs> Nie, no to...
Ja cię zabieram, bo ty nieodpowiedzialnie się tu zachowujesz.
Ja spadnę zaraz, no co ty?
Idziemy, idziemy, słuchaj się Wojana.
<laughs>
<laughs>
Oczywiście. O, dawaj, chodź, skoczysz tu.
Ej, co to za słaba drabina? Co to ma być, ptycho?
O, czekaj, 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 to może tutaj, pa, o.
O, to już jest lepiej, dobra, cyk, o, dobra. Ej, ptycho, a czy ja cię w ogóle potrzebuję, jeśli ja tutaj mam zwiększenie skoku na pięć minut za dziewiętnaście robuxów?
Lecimy. Yy, sprawdź to, ale mi się zdaje, że i tak ci będę potrzebny.
Hmm. Opa, opa, opa!
Aha.
Opa!
E, to i to, a co ja mam teraz zrobić, bo jak ja spadnę, to jest chyba koniec.
Co to jest? Obrotów dziennie odradza się codziennie. Dobra, biorę! Biorę tego V I P-a! Czekaj, biorę V I P-a, kupuję i z V I P-em to będę mógł zrobić już tyle rzeczy kozackich. Dobra, akceptuję. Dobra, wezmę cię jeszcze raz. O, o.
Dzięki, to i to. O, o, dobra.
O, udało się. O, i tutaj mamy punkt kontrolny, czyli to ognisko to jest nasz punkt kontrolny, jakbyśmy zginęli.
A, czekaj, czekaj, ja to przetestuję to i to, wiesz?
Dobra, uwaga.
Ja sobie skoczę!
Nie!
Czy ty się dobrze czujesz? Ożyw siebie i swojego partnera, wróć tam, gdzie byłeś i ukończ go. Czekaj, co?
Co to jest?
To, to, przez ciebie muszę wydać dwadzieścia dziewięć robuxów.
To! Nie! Serio? To trzeba płacić robuxy?
No na serio! Dobra, czekaj, czekaj, uwaga.
O nie no, dobra, dawaj, dawaj.
Eś! O, dobra, dawaj, dobra, dobra, o.
Ty, ja, ja wiesz, że ja tam nie skoczę, bo ty masz większy skok i ja tam nie doskoczę!
<laughs> No dobra, to ty jednak musisz skoczyć, ty musisz skoczyć.
No bo ty masz za duży skok! Dobra, dobra. To patrz teraz to.
Aha.
Ja!
Ja cię kręcę.
Haha, masz takie wyzwanie!
Ty słaby drabiniaku, ty!
No jak to drabiniaku słaby, no?
O.
Co ty? Nie!
A! Nie!
No. No i to chyba dedliśmy.
<laughs> A czekaj, kliknij teleport i teleportnij się tu.
Ale teleport! Jestem! Za darmo!
O, czyli działa to. A!
Dobra.
Dobra, czekaj, też idę do teleportu. Nie można się teleportować do punktu kontrolnego, gdy jesteś w szponach? Co to znaczy?
Jakiś szpona. A kliknąłeś anuluj?
O, jest, dobra, udało mi się, dobra.
Dobra, anuluj, dobra. Lecimy dalej, dawaj, dawaj, dawaj.
Dobra, dawaj, leć, leć.
O, dobra.
Tutaj był problem, ale już nam się udało.
Dobra.
Ej, a co teraz?
I tutaj trzeba też drabinę?
Co tutaj się robi?
Czekaj, czekaj, tu widzę, że to chyba jakby jest... Ja wiem, ja wiem, trzeba tam...
Dobra, skocz, skocz, skocz. O, dobra, dobra.
O, dobra.
Nie, ty musisz skoczyć, ty musisz skoczyć. No dawaj, dawaj, drabina!
Jako drabina? A!
Okej, okej. Pytam cię.
I co teraz?
Jest, drabina!
<laughs> A jak iść do góry?
Woohoo!
A, to samo idzie do góry, dobra.
Woohoo! Ale teraz potrzebuję znowu drabiny. Drabina, skocz! Skocz!
Drabina!
Up!
Trzymaj, trzymaj! Hu, hu, hu.
Up! Jest! Dobra. Drabina, I need you, ptycho, znowu!
Dobra, dobra, dawaj, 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 jestem twoim drabinem.
Ej, a ty myślisz, że my doskoczymy do tysiąca metrów? Bo póki co mamy dopiero pięćdziesiąt sześć, to jest tak mało.
Nie ma szans. Mi się zdaje, że tysiąc metrów to jest chyba jakieś nieosiągalne tutaj.
To jest serio nieosiągalne, to jest nie do zrobienia, o.
Dobra, patrz, o, jestem drabiniarzem, dawaj, dawaj.
<laughs> O, i teraz potrzebuję kolejnej drabiny na górę. Ej!
Ty, patrz, to jest jakiś parkour normalnie jak w Minecrafcie. O!
Ej!
Ej! Ja tak nie potrafię!
<laughs>
<laughs> Ej, to równie dobrze, ty możesz mnie trzymać cały czas i przecież żeby to przechodzić.
Tak, tak! Ale tutaj już potrzebuję drabiny.
Dobra.
A, jest, jest, jest.
Masz, proszę cię bardzo.
Dobra, ale już mamy wprawę, słuchajcie. I teraz tutaj kolejna drabina będzie potrzebna. Oj, oj.
Oj nie, dobra, wiesz co, chyba najlepiej przy ścianie robić, czy nie?
Nie, na wprost. Na wprost.
Na wprost? Dobra.
Hop, hop.
Myślisz, że dasz radę?
Aaaa!
Nie!
Te, zakup, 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 zakup.
Oho.
Ja tam chcę się pojawić, ja nie chcę tam zginąć.
Dobra. Dobra, dobra, czekaj, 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 to kupuję, kupuję, kupuję. A ty kupiłeś już.
Dobra, ja kupiłem, dobra, jest, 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 jest.
Git.
Dobra.
O, dobra, jeszcze raz drabina.
O! Dobra.
O, o nie!
Op.
Chyba za słabo.
A!
Kurczę blaska, no nie, no za słabo skoczyłem, no!
A! <laughs> Ej, możesz zakupić czy nie?
E, nie mogę. Ej, co jest teraz? Co my teraz zrobimy?
Nie, nie, nie!
Nie, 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 dobra, to, to co my teraz robimy?
Nie!
A może jakoś zginąć albo coś?
A! Nie, nie, jest.
Dobra, czekaj, to ja spadnę, zobaczę, co się stanie. O, ja mogę, dobra, dobra, dobra.
Dobra, kli klikasz?
Czekaj, czekaj, kupuję, kupuję, tak, kupuję, kupuję, kupuję.
Kliknij, dobra.
I co, czekaj. Jestem?
Ej! O, jesteśmy tu!
Dobra.
Dobra.
To dobra, jednak może lepiej przy ścianie.
No bo dobra, no to lepiej przy ścianie, będzie, będzie lepiej, ale co, to jest tak daleko, że nie ma szans!
Skocz.
No, nie wiem, no mi się zdaje, to jest nie bez szans, no!
Op.
Ej, dobra, to było dobre, to było dobre.
Opa! Jest! A co teraz? Oh my god.
Lecimy dalej, a to chyba proste tutaj.
Dobra, e, weź skup, zwiększony skok, to będziesz też razem ze mną skakał tak wyżej.
O, dobra, czekaj, to wydaje robuxy.
Ha!
E, i to...
B, B, B.
Co teraz zrobisz?
Aha, przeżyję, bo jestem mega siłaczem.
A, w sumie to nic, wrócisz po prostu. Dobra, ooo, Esa!
Okej.
Co ty teraz zrobisz?
O! Dobra.
Teraz musimy tam przejść, tak po prostu.
Nie!
Dobra, dawaj, chodź, dałem ci drabinkę.
Ej, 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 ej. Ale ja nie mogę tam skoczyć teraz.
O nie, no serio? O, czemu padłem?
Musisz zejść niżej. Ej, teraz to...
Ja nie mogę.
O, dobra.
O, no jednak dałeś radę sam beze mnie, no.
A tutaj, a tutaj weź tak po prostu skacz. O, skacz, skacz, skacz.
No.
O, dobra.
<laughs> Ej, dobra.
Teraz cię chwyta, no będzie szybsze, dawaj, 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 dawaj.
No. I co, mam skakać?
Ops. Albo nie, dam skocz jako drabina, jako drabina już.
Dobra. O, dawaj teraz.
Op.
No co jest?
Aaa! To jest za trudne!
Ej, dobra, czy ty naprawdę, widzowie, w to gracie? To jest taka trudna gra.
Nie, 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 nie mogę, nie mogę, nie mogę.
Dawaj, dawaj.
O, o.
Dobra, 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 dobra.
Tutaj można tak.
Drabina, możesz... Czy dasz radę bez?
O. Hop! Nie mogę doskoczyć.
Nie, no.
Tutaj dam radę bez.
Dobra.
O.
Okej. I co teraz?
Ty, to jest... No drabina, ale do przodu, żebym mógł wycelować.
Że tu?
Nie, ta. Dobra, ja ci zrobię drabinę. Chociaż to też było.
A, tu!
No właśnie, ale teraz nie doskoczę do ciebie, wiesz? Ajajaj.
Ej, złapałeś mnie jakoś ty.
Dobra, sko...
O!
Popchnąłeś mnie, popchnąłeś mnie!
Ale patrz! No ale patrz! Idealną drabinę ci dałem, to i to!
No potrzebuję cię tutaj, bo nie wskoczę tam znowu drugi raz.
<laughs> No nie no, co to jest?
Dobra, ja będę drabiną, a to ty po prostu wskakuj, bo nie wytrzymam, ptycho. No co ty robisz?
<laughs> Ej, ja jestem takim trolem w tej grze, nie?
Dobra. Jesteś trolem, jakich mało.
No masz, dobra, wejdź.
No skacz! Nie wytrzymam!
No. I dobra, i z, z, pokaż, pokaż drabinę. Jaką zrobisz.
Okej.
No a nie!
Okay. <laughs>
No, dawaj drabina.
Dobra.
No.
Ej, no mylą mi się przyciski.
Nie ten przycisk! Nie ten przycisk!
Dobra. Dobra, zrób na to, o.
I co? Mam skoczyć?
No i wskocz tam, no. No i chwyć.
LOL! Dobra.
<laughs>
Y o, dobra.
Yes! Ale nie zrzuć mnie do ziemi, dobra.
Dobra, dobra, dobra. To poczekaj, to teraz ja. O, już rozumiem, pa, teraz ty.
O. Oh my god. Nie, ja tam nie...
Przecież to jest trudne, no.
Ja tam nie do...
To czekaj, to...
O!
What?
O! O!
Okej, dobra, dobra, dobra. Teraz ty, drabina.
Yes! Dobra, weź zrób drabinę.
Dobra, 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 czekaj.
<laughs> O, o.
E, F, dobra.
Dobra, czekaj. Ja tam doskoczę, to będzie trudne.
Uwaga, czekaj, no, dasz radę, dasz radę.
Ja cię nie mogę, ja już spadałem.
Jest! O! <laughs> Ej, dobra, teraz możesz tam skoczyć po prostu chyba, nie?
Ja się boję. Jest! Dobra, teraz...
Nie!
Nie!
No nie, dobra, kupuję, kupuję, kupuję.
Ja kupiłem też, kupiłem. Nie mogę, Teo!
To nie, dobra, dobra, dobra.
Nie, miałeś jedno zadanie!
Ale stary!
Czekaj, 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 czekaj.
Dobra, jak to się stało, że ja, ja tam spadłem?
Omega, omega, omega. Dobra, skacz, skacz, skacz. Nie!
No, to, to o co chodzi, no!
<laughs> Teraz ty kupujesz, teraz ty kupujesz.
Dobra, no teraz ja kupuję, ale to jest bez sensu, no! Przejść to bez Robuxów, to przejść?
Ale lipa. Dobra, masz?
Dobra, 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 no. A teraz ty dawaj.
Dobra. Ja? Ja to przejdę. Patrz to, patrz to.
No to dawaj, dawaj, no.
Uwaga, uwaga, uwaga. Jesteś gotowy? Jesteś gotowy?
No. No.
Albo, albo czekaj, mam pomysł, mam pomysł, mam pomysł, bo ty jesteś sobiakiem, nawet jak ja przejdę, to ty nie przejdziesz. Uwaga.
O, to jest dobre! Ej, ale dobra, ja nie wiem, jak ty to wszystko przeskakujesz, nie?
<laughs> O, i teraz to. Jest!
Okej, dobra, złap mnie. Ej, dobra, to ty sam przechodź sobie tego parkura.
Jest! Dobra.
No, dawaj, skaczesz.
Hop!
O!
Hop!
Ej, no nie zostawiaj mnie samego!
<laughs> Dobra, biorę cię.
No nie!
O nie, tutaj będę potrzebował. Co to jest? To jest takie trudne!
Ej, a czekaj!
Ej, ej. Ej.
Dasz radę? Dasz radę?
Czekaj. Ej!
A ty masz, masz cały czas zwiększony skok, bo to jest na pięć minut tylko.
Jest, jest, jest. Jest. A nie, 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 no właśnie. Mi się już skończyło to dawno.
No to właśnie, to można to, to kupić zaraz, ty.
Dobra, dobra, ja to kupuję w takim razie. Ty, to my ryzykowaliśmy tutaj.
No bo to, no to...
Mamy już prawie sto metrów! Ja cię kręcę, jak to długo trwa.
<laughs> Jak to idzie, nie? Dobra.
Dobra, skaczę wyżej? Chyba skaczę, dobra, czekaj.
No.
Najwyżej mnie złapiesz. Przygotuj się, najwyżej mnie złapiesz.
Dobra, czekaj, poczekaj, grab G, no.
Uwaga. Uwaga. E! Jest!
Dobra, okej. Złapiesz mnie?
Teraz ja cię łapię.
Dobra. Nie! No i co teraz?
No co teraz? Dobra, spadnij, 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 spadnij.
To muszę chyba spać, co? O, Skibidi Toilet! Dobra.
No ja to kupię, ja ci, ja ci kupię, zrobię ci prezent. Tycho.
Dzięki to, to dzięki, dobra, dawaj, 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 kupuj to.
Masakra, ale najlepszy prezent to widzowie i tak będziecie mieć na... Wo... Nie.
Co?
Nie.
Nie nagrywałeś.
Teleportnęliśmy się do ciebie, czaisz?
Co?
Ja nie mogę!
Dobra, ale spoko, to będzie bardzo proste do zrobienia. Wystarczy teraz tak naprawdę... No co? Co to jest? Ja nie mogę.
<laughs> Pomyliłem F z G.
Ech. Dobra, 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 ale patrz teraz to, no teraz drabina, szybko, to będzie szybkie, dawaj.
Nie, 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 to jest masakra.
No, dawaj, dobra.
Dobra. Ej, ja wiem, czemu tam się nie dało, bo ja nie miałem zwiększonego skoku, a ty miałeś.
Czemu? Czyli trzeba drabinę użyć.
Trzeba drabinę, bo tam się nie, nie będzie, nie będzie dało.
No dobra, czyli tutaj dajemy drabinę, czyli poczekaj, to yy, jak tą drabinę zrobić?
Patrz to, patrz to, uwaga.
No, no. <laughs> No nie, na pewno nie tak, na pewno nie tak.
Nie przeżyję, widzowie, nie przeżyję, to jest tak ciężka gra!
To jest najtrudniejsza gra, jaką grałem. Dobra, ja to zrobię, stary.
Jeśli graliście w tą grę, to ile mieliście metrów, widzowie?
Ja, ja, to, ja to wiem, ja to wiem, jak to zrobić.
Dawaj, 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 dawaj.
Patrz, patrz, patrz. Trzeba zrobić tak.
Co ty kombinujesz?
Trzeba zrobić...
Co ty kombi... Co to jest?
Elo!
O, dobra, chwyć mnie, chwyć mnie, chwyć mnie.
Yy, G, nie? Dobra.
No.
Dobra. I co teraz?
Eee, no musisz...
Yy, ja ciebie nie mogę, nie mogę ciebie puścić przecież, nie?
Jak to nie? Dawaj!
No bo jak cię pu- a nie spadniesz? A nie, dobra, dobra, dobra.
Dobra.
O!
Jest. Dobra.
<laughs> Dobra, przechodzisz to, przechodzisz to.
Okej.
I co teraz? I stoi teraz drabinka.
Okay. Dobra.
Dobra, no.
I teraz czekaj.
Drabina.
Podejdź tutaj, podejdź tutaj pode mnie.
Dobra.
O. Jest, jest, jest.
Co to było?
Okej.
Ej, ty się jakoś odbiłeś, jak, jakoś, nie wiem, jak ping-pong.
Okay.
Dobra.
Omega!
O, o!
Omega, mamy sto metrów!
O! Ej, punkt kontrolny, stary, punkt kontrolny.
Dobra.
To tutaj trzeba na bezpiecznie.
Stań tutaj, stań pode mnie, stań pode mnie. O.
No, dobra.
Jest! Jest!
Dobra, lecimy!
<laughs> sto metrów i choineczka! I widzowie, YouTube jakimś dziwnym sposobem zdecydował, że ten filmik jest dla ciebie. Nie wiem dlaczego, ale wybrał właśnie ten film i powiedział: ej, to jest film, który warto obejrzeć. Dlatego kliknij tutaj i zobacz ten film, ponieważ jest dla ciebie. Ej, serio, kliknij. Serio, serio, bo to, to już się kończy, to, to już nic nie ma. Kliknij, kliknij, kliknij.